Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w kolejnym odcinku League of Legends. Jak widzicie, dzisiaj troszeczkę inaczej, ponieważ troszeczkę testuję przeróżne rzeczy. Jeszcze troszeczkę poprawię tutaj kabel, bo mi się troszeczkę to przeszkadza. A, słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszy mój odcinek, mm, chciałbym na początku e, powiedzieć, że dzisiaj chciałem przetestować e, pewne elementy, czyli na przykład nagrywanie takie na po części, czyli Audacity odpalam tak od razu, a Frapsa tak będę oddzielał różnie. Troszeczkę tak nietypowo będę dzisiaj nagrywał, ale mi się wydaje, że powinno z tym pójść, ponieważ dawno czegoś takiego nie robiłem. Ogólnie rzecz biorąc, to jest pierwsza rzecz moja, jak pierwszy raz to robię. Um, no ale cóż, zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Już oczywiście mamy wybór bohaterów. Słuchajcie, dzisiaj będzie troszeczkę e, nowość, ponieważ pierwszy raz zagramy na mapie The, The Crystal Scar. Jeżeli oczywiście dla z, znających Lola to oznacza, że będziemy tylko przejmować wieżę. Będą oczywiście teamfighty czasami w ogóle. Ja przeważnie na tej mapie głównie grałem e, tylko na boty, tylko w ramach dlatego, żeby na przykład e, codziennie zdobyć mm, bonusowe punkty, albo też czasami, żeby potestować e, w rotacji jakichś bohaterów. A nie wiem, czy uda mi się teraz pokazać, no raczej nie. Zobaczymy oczywiście. Jeżeli oczywiście będziecie widzieli te wykrzykniki, to są nasza dzisiejsza rotacja jeszcze. Dzisiaj jest poniedziałek, więc raczej aktualnych jeszcze nie ma. Oczywiście mogę Jinx sobie wziąć, mogę.
Zasady są po to, żeby jej łamać.
No mógłbym wziąć Jinx, ale mi się wydaje, że wezmę sobie Ashe.
Tak jak drzewa. Albo kończyny. Strzały zaprowadzą pokój.
Dlaczego? Ponieważ e, zakupiłem dzisiaj sobie nowego skina, więc chciałbym się troszeczkę pochwalić. Dzisiaj oczywiście była promocja, jest do dzisiaj jeszcze promocja i chciałbym jeszcze dzisiaj zakupić sobie jakąś jeszcze, powinniście się domyślić, o co mi chodzi. A jeżeli nie, to oczywiście do Miss Fortune. Niestety wam nie pokażę, ale będziemy dzisiaj grać leśną Ashe. Także ludziska, ja oczywiście już tutaj kończę, a potem, a tak naprawdę wrac-, e, wrócimy już, jak będziemy na mapie. Okej, już jest wszystko w porządku. Oczywiście troszeczkę, a, troszeczkę później jednak to zacząłem, ponieważ e, musiałem sobie ustawić e, grafikę, była troszeczkę za mała, a teraz jest wszystko w porządku, wziąłem na najwyższą rozdzielczość, więc u mnie jest ciągle płynnie, cały czas mam trzydzieści F P S ów. E, sami widzicie, dzisiaj to są nasi przeciwnicy. E, jeszcze oczywiście sobie zakupię jakieś. Mi się akurat podoba ta Aszka. E, czy buty są na początku warte? Nie no, podstawowe oczywiście może wezmę, żeby nie było.
E, słuchajcie, mi się akurat podoba akurat skin do Ashki, ponieważ ja jestem fanem mm, takiego filmu jak Igrzysk Śmierci i pierwsza rzecz, co mi przyszła do głowy, kiedy pierwszy raz oglądałem e, Igrzyska Śmierci, to Ashe.
Zawsze mam przewagę liczebności.
Pierwsza rzecz, co mi przyszła do głowy, ponieważ za dużo grywałem już Lola, więc troszeczkę tutaj mam e, orientację. Jedynie mi to skojarzyło, no jednak troszeczkę mam mniej spadków F P S-ów, więc
Razem.
na następnym nagraniu, chociaż czekajcie, może zrobimy, albo nie, dobra, nie, nie, nie. Jednak może troszeczkę przesadziłem, ale mam nadzieję, że nie będzie tak kłopotliwie. Oczywiście postaram się następnym razem, żeby nagrania były troszeczkę w lepszej jakości.
Freljord ponownie będzie narodem.
<clears throat> O kurwa, no dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma ze mną tak łatwo.
Jesteśmy jednością.
O kurwa, no dobra. Z graczami to nie jest tak łatwo, co prawda. O, zabiłem. A nie, nie zabiłem. O kurde, do plusa mi za wiele zabrakło. Tak, mikstury oczywiście nie brałem, mikstury nie używałem.
Zostałeś pokonany.
Ale cóż. Tak, really.
Sojusznik pokonany.
No tutaj będziemy musieli dużo się skupić nie tylko na walkach. A co to jest? No, zaraz zobaczymy.
Musimy przejść naprzód.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Mm. No kurde, co jest? Zużywa ładunek, by natychmiastowo żywi, żywić się na platformie przywoławczej twojej drużyny. Otrzymujesz premię? Wow, a to ciekawa sprawa.
Nie myl łaski ze słabością.
Tego jeszcze nie widziałem. Ale to coś mi się wydaje, że to jest z nowego patcha, więc tak mi się wydaje. Chyba że oczywiście nigdy nie gra-, dawno nie grałem, to znaczy nigdy, bo niemożliwe, że nigdy, bo już grywałem.
Najlepiej pracuję z daleka.
Żeby były jakieś właśnie elementach, gdzie zazwyczaj się dodaje mm, totemy czy coś takiego. O kurwa, i to nie jest dobrze.
Poprowadzę nas.
Nie wiem, czy trafiłem. Tak, właśnie pingują, ale gdzieś tu musi być Olaf.
Drużyna zdobyła kamieniołom.
Dobra, użyję Q, zawsze na początku lepiej już przygotować sobie. Rivenka już atakuje. Ja oczywiście staram się jak najwięcej w Gangplanka uderzać. Jest dobrze. Mam ulta i trafiłem. Nice. No i o to chodzi. No jest Kha'Zix.
Idziemy właściwą drogą.
Oj, jak sfailował! Ho, ho, ho. To był najgorszy fail, jakiego dotąd widziałem. Sami widzieliście, chciał do mnie podskoczyć, ale coś go przyblokowało przy okazji, więc coś mu się nie udało.
Szybszy niż moje strzały? Wątpię.
No trudno ci się mówię, ale to ich problem. Nie mój, ani nasz. Oczywiście trzeba dużo się skupiać na przejmowaniu, bo to też jest ważne. Gangplank gdzieś tu jest. Kurwa, jak mnie bije.
Dobra, padnę najwyżej, w sumie i lepiej. Boże, nie zorientowałem się. Ale dobra, użyłem już od razu sobie mm, itema. Nie wiem, jak go to oczywiście e, uznać. Pójdę może na dół.
Zjednoczeni jest potęgą.
Chociaż nie, no bo góra mi lepiej szła, szło, więc raczej pójdę tam. Eee, jak tam wygląda sytuacja? Tutaj już widzę naprawdę niezłe wiksy się dzieją. O, tu ładnie LeBlanc, bardzo ładnie. Bardzo mi się spodobało to, co zrobiła przed chwilką. Idę pomóc Riven. Nie wiem, czy zdążę.
Freljord ponownie będzie narodem.
Widzę na razie... No, nie jest to łatwe, ponieważ Olaf mnie tu blokuje. No właśnie. Idę jej tutaj od tej strony.
Idziemy właściwą drogą.
Chciałem ją zamrozić, ale widzę, że na Kha'Zixa chciała pójść. Dlatego troszeczkę żałuję. Dobra, daliśmy radę. No, chyba nawet łatwo to nam pójdzie.
Najlepiej pracuję zdalnie.
Jeszcze troszeczkę minionów pod pobiję. Olaf... Nie no, raczej Rivenka powinna sobie dać radę do, na Olafa. Ja idę tutaj.
Musimy przejść naprzód.
Zobaczymy, czy mi coś to w ogóle da. Najwyżej padnę. Ale wątpię, żeby od Olafa padł tak szybko. To jest raczej niemożliwe. Ale widzę, że Olaf tam już się szykuje do przejmowania. Właśnie on już chyba zrezygnował. I chyba wpadł. Dokładnie. Wpadł w nasze sidła.
Spustoszenie!
Właśnie teraz idę na dół. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie no, coś mi się wydaje, że to już za szybko nam pójdzie wygrana.
Poprowadzę nas.
Pójdę od tej strony.
Nie do powstrzymania.
Hehe. Coś ty myślała.
Liczy się każdy strzał. Przeciwnik pokonany.
No. Nieważne, ale trudno. Za łatwo nam po prostu to idzie.
Wrogi Nexus ma pięćdziesiąt
Co jest? Jeszcze chciałem pingować. Trudno, niestety będzie... O, Gangplank. Skąd się to chyba wziął? On gdzieś tam czyha na pewno.
Zawsze mam przewagę wysokości.
Gdzieś to musi być. Właśnie, o wilku mowa. Spróbuję strzałem, ale nie zdążyłem. Oj, chyba nie pomogę.
Przeciwnik pokonany. Szybko.
Wiem, że chyba coś tam mogłem pomóc czy coś, ale nie chciałbym za bardzo ryzykować. Dobra, trafiłem jeszcze. W sumie mógłbym poradzić sobie z nim jakoś. No może nie do końca.
Leć.
O, chyba nawet dam radę. Czekajcie, zobaczymy, czy mi się uda.
Eee, dobra, trafiłem. Bardzo dobrze. Leona do mnie poszła.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Oczywiście użyłem, użyłem shielda od razu na wszelki wypadek. No i chyba padnie ode mnie. Tak jest. Ostatnim strzałem, można powiedzieć. Oj, Kha'Zix na mnie trafił.
Wymaga pewnej
Na mnie, wiedziałem. Mogłem się troszeczkę odsunąć, ale już za późno. Dobra, weźmiemy to, weźmiemy to i weźmiemy troszeczkę przyspieszenie. O kurde, teraz sztylety są pięćdziesiąt droższe? Ulala, to niedobrze. Z tego oczywiście, kto pamięta, były warte czterysta, a teraz drożały o pięćdziesiąt, więc uhuhu. Dobra, strzałą. Hu, co za fail. Ach. Dobra, agresywnie. No kurde, próbuję trafić w kogokolwiek i na razie nic z tego nie wyszło. Trafiam ściąga na Leonę. Ona chyba tak na wymus ona chce, żeby, żeby padła. Dobra, padł i padł. Dobrze. No ładnie, ładnie, o to chodziło. Chyba już nawet to jest wygrany mecz, bo zobaczcie na staty, już nawet w sumie sami widzicie. Dobra, skoro już przejęliśmy, to już nawet mogliśmy zaatakować. Czemu tego nie robiliśmy wcześniej? No Ramusa. Czemu na mnie nie atakują? Bo się bali, że ktoś... W sumie Ramus... No w sumie, w sumie... Gdzie jest Gangplank?
Udało ci się zabić
Gdzieś był Gangplank, a nie, jest Leona. To, że wpadł jeszcze akurat kiedy jeszcze końcówka. No w sumie... Bije Leonę, no oczywiście bije Leonę jak najwięcej. Ale ona przetrwa, no tak. Jakbym miał więcej sztyletu, to coś mi się wydaje, że... To znaczy sztyletu, no nie skupmy się tylko na jednym wyłącznie itemie. Itemie, Boże, dobra, mniejsza z tym. E, to jakbym bardziej się skupił na prędkości ataku, to mi się wydaje, że... O, już padnę chyba. Właśnie. E, to zrobimy tak, weźmiemy troszeczkę więcej prędkości ataku, bo, bo ona potrafi dać damage, tylko jak będzie większa prędkość ataku, to ona będzie potrafiła walić szybko i precyzyjnie. LeBlanc cofnęła się do Riven, ale... Dobra, Kha'Zix prze... No dobra, na razie oni tam próbują coś jeszcze robić. Ale na razie dużo tutaj widzę nie mogą zrobić. Kha'Zix albo Jax tam będą próbowali coś tam ogarniać. W sumie? A chu. A na Jaxa spróbowałem. Trafiło mi się akurat. Dobra, ani jeden, ani drugi mi nie trafił. Gin.
Jak ja lubię czasami jego głos. Lesinie. Oj, na mnie, na mnie. Padnę.
Zostałeś pokonany.
Chyba za bardzo się wystawiłem, tak mi się wydaje.
Sojusznik pokonany.
Bo to już mam.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Mm, może za sztylet jeszcze jeden takie coś, albo coś większy damage. Czy ja coś mogę w ogóle kupić?
Sojusznik pokonany.
O, na przykład to, bardzo fajnie.
Przeciwnik pokonany.
Przyda się. Dobra, Rammus daje radę. Nie, no to już końcóweczka, więc raczej to już będzie koniec. Nie mają chyba raczej z nami szans.
Zawsze mam przewagę wysokości.
Akurat fajnie, że tak się idealnie złożyło, więc miło było akurat grać w takim trybie. Akurat jeszcze dzisiaj jest ten sam dzień, co nagrywaliśmy z Dustinem Skilla, więc mam duży zapas filmów.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Cieszę się z tego niezmiernie.
Wróg sieje spustoszenie.
Mam dzisiaj tak bardzo fajny dzień. Eee, czekaj, czekaj. Shielda użyłem przeciwko tobie. O kurde, jak Olaf do mnie bije.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Jak? Why?
Przeciwnicy zdobyli wieżę. Nie trać skupienia.
Strzelę sobie gdzieś tam, zobaczymy, czy ktoś tam w ogóle jest. Nie wiem, przypadkowo może jakiś autoatak był, całkiem możliwe.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Idę tam na górę. Może powstrzymam jeszcze przed ich przyjęciem. Właśnie chyba nie... Nie, nie, raczej niemożliwe.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, koniec. Dobra ludziska, dzięki wielkie za oglądanie. Fajnie było czy akurat zagrać pierwszy raz, nagrać to akurat.
Zwycięstwo!
Mam nadzieję, że się wam się spodobało, to oczywiście łapkę w górę. No i co, do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki wielkie, na razie.